Jesteśmy w tym momencie pod schronem numer 76 w Rudzie Śląskiej. Być może ktoś pamięta, byłem tutaj 3 lata temu spotkać się z właścicielem, który ten schron zakupił. Przez okres 3 lat mocno się zmieniło, szczególnie pod względem wyposażenia. Już za chwilę ponownie spotkam się z panem Ireneuszem, właścicielem schronu, i zaprezentujemy to miejsce w obecnym wydaniu.
Wszystko to, co tutaj widzicie, zostało nam podarowane, zostało przez nas zakupione za własne pieniążki. Mamy wbrew pozorom bardzo dużo rzeczy i tak naprawdę coraz mniej miejsca. Coraz mniej miejsca na te wszystkie rzeczy, które chcielibyśmy zachować, pokazać. Nie naciągniemy tego obiektu, natomiast rzeczy bardzo chętnie jeszcze przygarniemy, żeby je właśnie dla potomnych zachować. W trakcie remontu tego schronu musieliśmy zajrzeć w każdy kąt, w każdą dziurę, w każdą rurę, w każdą szczelinę. Wyciągnęliśmy z tego schronu 17 pełnych busów śmieci, słuchajcie. Wiadomo, większość to były izolacje po kablach, szkło, śmieci, jakieś odzież, kartony, ubrania, no mnóstwo, mnóstwo syfu i tego typu rzeczy. Natomiast w tych miejscach, do których zaglądaliśmy, znajdowaliśmy również ciekawe przedmioty. Między innymi znaleźliśmy parę łusek, znaleźliśmy elementy wyposażenia tego schronu, na przykład zamknięcie czerpni powietrza, którą wykopaliśmy podczas odkopywania studni amunicyjnej znajdującej się na zewnątrz schronu.
Wykopaliśmy podczas odkopywania studni amunicyjnej znajdującej się na zewnątrz schronu. Znaleźliśmy materiały związane z filmem Grzeszny żywot Franciszka Buły, który był między innymi kręcony w tym schronie. Znaleźliśmy gazety z tego okresu, jakieś golarki, jakieś grzebienie, mnóstwo rzeczy drobnych, drobiazgów takich, ale one tak naprawdę powodowały to, że jesteśmy w stanie zobaczyć, jak to wyglądało wtedy, w tych latach 80. czy tam wcześniej, kiedy tutaj coś się działo. Ten schron, jak wiecie, otwarliśmy oficjalnie koniec października zeszłego roku. W chwili obecnej mamy okres zimowy, więc też okres, który nie sprzyja wszelkiego rodzaju wycieczkom czy tego typu eventom z powodu temperatury i aury ogólnie. Natomiast od wiosny, od okresu wiosennego zamierzamy ten schron regularnie co parę tygodni otwierać dla zwiedzających. Będzie możliwość tutaj podejść, pozwiedzać, pooglądać to, co mamy, bo przypuszczam, że Karol nie pokaże Wam tutaj wszystkiego, co się tutaj znajduje. Będziecie mogli obejrzeć to, dotknąć, zadać pytania. Dodatkowo dostaliśmy duży teren zewnętrzny od miasta, na którym docelowo, wiadomo, z biegiem czasu, bo to jest finansowane ze środków prywatnych, będziemy starali się również zrobić jakąś zewnętrzną ekspozycję, jakieś miejsce takie, żeby można było przyjść, usiąść, pogadać na spokojnie, poopowiadać jakieś historie, rozpalić ognicho, zjeść kiełbachę. Podejmując decyzję o tego typu obiekcie, o zajęciu się tego typu obiektem, nie spodziewaliśmy się, że pochłonie to tyle czasu, jak również pieniędzy. Może tego nie widać, ale jeżeli porównacie sobie materiał, który, mam nadzieję, będziecie widzieli, jak ten schron wyglądał 3 lata temu, bądź obejrzycie historię remontu tego schronu na naszym profilu facebookowym, zobaczycie, jak to się tutaj wszystko pozmieniało i dopiero wówczas możecie w pełni docenić ilość roboty i kosztów, które zostały tutaj poniesione.
Jeżeli chodzi o eksponaty, wiadomo, są to rzeczy, które czasami dostaniemy, czasami trzeba kupić, giełdy staroci i inne tego typu rzeczy. Tutaj kwoty są niewymierne, bo to jedna rzecz może kosztować u pasjonata 10 zł, inna ta sama bądź podobna 100 zł. Natomiast koszty remontu, dojazdów, paliwa do agregatu, farb, wyposażenia, oświetlenia, elektryki, wydaje mi się, że całość na chwilę obecną moglibyśmy zamknąć kwotą w granicach 15 tysięcy złotych. Słuchajcie, pomieszczenie strzelnicy numer 2, maszynownia, wyjście ewakuacyjne zarazem. To jest pomieszczenie, które było najważniejszym pomieszczeniem w tym schronie. Nam się udało dzięki pomocy znajomym pozyskać taki oto eksponat. To jest, no, brakuje silnika, ale to jest temat do załatwienia. To jest filtrowentylacja, co prawda ze schronu cywilnego z 53 roku. Przywieźliśmy to tutaj, poskładaliśmy. Pokażę, że to działa. Wydaje ten taki charakterystyczny dźwięk. Tędy sobie to zaciągało powietrze przez filtry, korbę i tą rurą szło sobie dalej już oczyszczone do wnętrza pomieszczenia, w naszym przypadku akurat do schronu. Docelowo, z racji tego, że w tym schronie nam się rodzą co chwilę jakieś dziwne pomysły, tą filtrowentylację będziemy starali się uzupełnić, odpalić do końca tak, żeby ona spełniała swoje zadanie. Jednym z fajniejszych rzeczy dla osób, które lubią czytać, lubią historię, jest te parę kartek, które tutaj widzicie. Jest to fragment niemieckiej książki pod tytułem Memoriał w sprawie polskich fortyfikacji lądowych, wydanej w 1941 roku. Ona ogólnie opisuje fortyfikacje na terenie całej Polski, na terenie całego naszego kraju. Ewenementem jest to, że my znajdujemy się w schronie 76 w Rudzie Śląskiej i w tym memoriale ten schron jest właśnie wspominany. Mamy tutaj parę kartek z oryginału, wydrukowanych w oryginale w kolorze, w tej jakże sławetnej niemieckiej czcionce, którą mało kto potrafi rozczytać. Poświęciliśmy trochę czasu na to, żeby poprosić znajomych w Niemczech, żeby nam to przetłumaczyli z niemieckiego na polski. Staraliśmy się to przetłumaczyć 1 do 1. I teraz tak, mamy tutaj bardzo fajnie rozpisane, jak te schrony na tym obszarze, co może ogólnie mamy tutaj rozpisane, co Niemcy wiedzieli w 1941 roku na temat między innymi tej linii obrony, tego odcinka. Zobaczcie tutaj, jak te schrony się zabezpieczały nawzajem. Niemcy na ten okres wiedzieli Jak wyglądają panoramy strzeleckie z tego schronu, jakie mamy tutaj, jakie mieliśmy tutaj wyposażenie, ile mamy broni, ile mamy załogi. Możecie nie wierzyć, ale zgodnie z tym dokumentem w tym schronie w czasie zagrożenia było 19 osób. Mamy w dalszym ciągu informacje o zabezpieczeniu telekomunikacyjnym, telefonicznym. To wszystko Niemcy wiedzieli w 1941 roku i ten oto dokument o tym po prostu wspomina. Znajdujemy się w chwili obecnej w pomieszczeniu strzelnicy numer 6. Była to izba bojowa, czyli ta izba, w której między innymi były kręcone też te ujęcia do wspomnianego wcześniej filmu, czyli Grzeszny żywot Franciszka Buły. Czyli tutaj za moimi plecami mamy strzelnicę, no i stąd był wystawiany ten słynny karlik. My niestety z racji na razie braku takich rekwizytów, jak właśnie ten CKM, który widzieliście w filmie, postanowiliśmy z racji posiadanej akurat takiej ekspozycji stworzyć tutaj szpital polowy. Mamy tutaj oryginalne szkło apteczne z czasów wojennych, mamy doktora Henka, mamy martwą znaczy postrzeloną sanitariuszkę, przepraszam. Mamy mnóstwo sprzętu medycznego z tego okresu, więc również jest to bardzo fajne według mnie miejsce. Tak czy inaczej, to miejsce, które widzicie, które zobaczycie na tym materiale, zachęca do tego, żeby jednak przyjść, zobaczyć, czy z rodziną, czy z dzieciakami, pokazać im, jak to kiedyś wyglądało i jakie były realia. No ogólnie, słuchajcie, co ja będę dużo mówił. Przyjdziecie, zobaczycie.